Cześć, ja, Gaspi119, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Zoltan, siema. <laughs>
Kogo widzą moje oczy? Wiedźmin!
Zoltan Chivay, we własnej brodatej osobie. Rad jestem.
Udało ci się wejść do miasta, Geralt. Bardzo dobrze. W zimie zawsze znajdzie się sporo roboty dla Wiedźmina.
A ty, Zoltan, jak się przedostałeś do miasta?
Plugawi nieludzie zawsze znajdą sposób, żeby zakraść się do ludzkich sadyb, mącić spokój i sypać piasek w tryby młynów i manufaktur.
Niepotrzebna ironia. Słuchaj, Zoltan, chciałem z tobą porozmawiać.
Wal śmiało.
Szukam dobrze płatnej roboty.
Podobno przystań na bagnach jest zagrożona przez potwory. Słyszałem skargi kupców drzewnych i kramarzy.
Sądzisz, że zapłacą Wiedźminowi za wyeliminowanie niebezpieczeństwa? Z kim powinienem rozmawiać?
Sądzę, że z Lojwardenem. To gruba ryba i pewnie nie poskąpi grosza. Szukaj go na grobli, dogląda załadunku i rozładunku towarów.
Okej.
Dzięki, Zoltan. Zajmę się sprawą przystani.
Wal śmiało.
Wiesz coś o banku Vivaldiego?
Banku Vivaldiego? Vivaldiego to on jest tylko z nazwy.
Jak to?
Kontrolę nad nim sprawują nowi właściciele. Ludzie.
To wiele wyjaśnia.
Prawda?
Okej.
Jak leci?
Zastanawiałeś się kiedyś nad małżeństwem, Geralt?
Wiesz, Zoltan, mój fach nie bardzo sprzyja orzenkowi. Bezpłodność, ciągłe ryzyko, podróże. Niewiele jest kobiet, które by na to poszły.
Bo widzisz, naszły mnie pewne wątpliwości.
Mów.
Sam nie wiem. Długo jej nie widziałem i robię się trochę zazdrosny. Każdy wie, jak pożądane są krasnoludzkie kobiety.
Rozumiem, Zoltan. Proponuję wypić garniec gorzały. Jak nie pomoże.
Drwisz?
Gdzieżbym śmiał.
To nie temat do drwin.
Okej. Trójeczka.
Masz chwilę? Chciałem pogadać.
Mam. Co cię gryzie?
Uprzedzam, że będę filozofował.
Tematy egzystencjalne, rozumiem. Mów.
Zło, z którym walczą Wiedźmini, jest przejawem działań chaosu. Działań obliczonych na to, by zakłócać ład. Tam bowiem, gdzie szerzy się zło, ład zapanować nie może. Światełko mądrości i płomyk nadziei, żar ciepła, miast rozbłyskiwać, zgasną. Będzie ciemno, a w ciemności będą kły, pazury i krew.
Jak na podgrodziu.
Bardzo ładnie powiedziane, ale jak rzekła młodziutka Cerro do króla Wridanka na ich pierwszej schadzce, niebrzydka to rzecz, ale czy ma jakieś zastosowanie praktyczne?
Racja istnienia i racja bytu Wiedźminów zostały zachwiane, albowiem walka dobra ze złem toczy się teraz na innym polu bitwy i inaczej jest prowadzona.
<coughs> Kurwa.
Zło przestało być chaotyczne. Przestało być ślepą, żywiołową siłą. Dziś zło rządzi się prawami, bo prawa mu przysługują.
<coughs>
Działa w myśl traktatów.
To postęp, Geralt. Jest nas więcej, dłużej żyjemy, potrafimy wznosić wysokie mury i zabijać się tysiącami. Postęp jest jak stado świń. Z faktu istnienia tego stada wypływają rozliczne korzyści. Jest golonka, kiełbasa, jest słonina i nóżki w galarecie. Słowem korzyści. Nie ma się tedy co dziwić, że wszędzie nasrane.
Nasrane czy nie, Wiedźmini są po to, by zabijać bestie. Jak mam to robić, skoro prawdziwe potwory, przy których nawet smok to mały pikuś, łażą sobie po świecie i bredzą o ideałach, wierze i prawie?
Powiem ci, Geralt. Największym kurestwem i złem w ogóle jest relatywizm moralny. Taki relatywizm jest bardziej zabójczy od plagi Katriony i wszystkich smoków razem wziętych. A wiedźmini potrzebni będą zawsze i wszędzie, gdziekolwiek nas to stado świń nie zaprowadzi. Jak mawiał król Desmond, zajrzawszy po skończonej potrzebie do nocnika, rozum nie jest w stanie tego ogarnąć.
Dobra.
Dzięki, Zoltan. Myślę, że rozumiem.
No tak, spotkaliśmy Zoltana. Ale pod jotką mam pod jotką, dobra. Zadania. Ściany, pamięć ostrza. Radzistą, okej. Już na bagnach. Popielców, okej. Okay. Powinien spotkać się z posłańcem człowieka. Do kudłacza wszystko prowadzi. Vivaldi. Okej. Daj mi Vivaldiego, gdzie on jest? Tam. Okej. Do Vivaldiego sobie pójdziemy. Będzie trochę gadania, ale to nic. Suńcie dupę.
Wąż Eskulapa. Chciałbym wiedzieć, co za dureń skojarzył zrzucanie wężowej skóry z odrodzeniem i dalej z medycyną.
No w sumie tak.
Wiesz, że podobno w dzielnicy nieludzi znów są jakieś pogromy?
Elfka, półelfka. Mały Mahakan. Dziwka, siema. Ruda. Golan Vivaldi. O Boże!
Czego?
O Boże!
Witaj, krasnoludzie.
Od razu krasnoludzie. Od pierwszego słowa segregacja rasowa.
Jak mam się do ciebie zwracać?
Jesteś taki jak wszyscy, jak to całe cholerne miasto. Wyzima. Wszystko dla ludzi, nic dla nas.
Nie jestem mieszkańcem Wyzimy ani człowiekiem.
Kim w takim razie jesteś?
Jestem wiedźminem, mutantem.
A, to przepraszam. Sądziłem, że jednym z tych wyzimskich sukinsynów. Nazywam się Golan Vivaldi. Mój szacowny kuzyn z Novigradu, Wim Vivaldi, miał okazję poznać Wiedźmina. Ponoć zajmował się windykacją.
Jestem Geralt. Miło cię poznać. Nie zajmuję się długami.
Co cię sprowadza, Wiedźminie?
Okej, prowadzę śledztwo.
Prowadzę śledztwo. A konkretnie szukam przywódcy pewnej organizacji.
I ponieważ jestem krasnoludem, wydaje ci się podejrzany.
Podejrzanych jest kilku, nie tylko krasnoludy.
O co ci chodzi?
Chcę, żebyś wiedział, że mam cię na oku.
Przyjdź do mnie, jak będziesz miał bardziej konkretne zarzuty.
Okej, czy ja mogę?
Co cię sprowadza?
Mam nadzieję, że uda ci się odzyskać majątek.
Nie tylko o pieniądze tu chodzi. Ten bank należał do mojej rodziny od wieków, a teraz jakiś ludzki partacz, bez wykształcenia. Szkoda gadać. I wy, ludzie, nazywacie to prawem i sprawiedliwością?
Rozpracowałem sprawę. Przepraszam za podejrzenia. Wiem, że straciłeś kontrolę nad bankiem.
Miło, że zdobyłeś się na takie wyznanie wobec krasnoluda.
A mu się palce bagują.
Żaden problem.
Coś ci powiem o Javedzie, może użytecznego.
Nawet drobiazgi mogą okazać się przydatne.
Trafiłem na jego nazwisko w papierach sprzed kilkunastu lat. Opłacał przez mój bank czesne w szkole czarodziejów w Ban Ard.
Nie skończył jej. Usunęli go w trybie karnym. Ponoć zajmował się dziedzinami magii, które nawet naszym magikom wydają się złe i odrażające. Przestał płacić i zniknął z systemu bankowego. A więc masz do czynienia z renegatem i to niebezpiecznym, skoro udało mu się uniknąć śmierci z rąk magów.
Okej. Dobra, będę pamiętał, muszę się podrapać.
Wszyscy pogłupieli.
Chuj kurwa, ja mam miejsce w ekwipunku, nie ma miejsca. Dobra. To co, trzeba w sumie pójść do tej... Do Q2 trzeba iść. Do magazynów trzeba też podejść. No to obok jest w sumie. To podejdziemy jeszcze do magazynu. F5. Ty salutujesz? Nie wiem.
Oto część miasta zamieszkana przez starsze rasy. Krasnoludzcy rzemieślnicy i elfi artyści.
Jesteś wielki i brzydki.
A to spierdalaj. Tędy trzeba przebiec.
Dziwny jesteś.
Czy to nie o tobie opowiadał Zygfryd?
Masz na myśli zakonnika z kanałów?
A niech mnie! To ty! Zygfryd od dawna planował uporać się z Kuroliszkiem. Słyszałem, że walka była ciężka.
Nie ma o czym mówić. Młody był i szybko padł.
Z czym przychodzisz?
Można coś u ciebie kupić?
Pracuję tylko dla braci zakonnych i przyjaciół zakonu.
Bywaj.
Okej, czy jeszcze nie jestem przyjacielem zakonu? To pizda. Trzeba iść na dół.
Nie do uwierzenia. Wydaje się, że nawet Wyzima ma swoją gorszą dzielnicę.
Carmen, siema, co ty tutaj robisz?
Masz ochotę na chwilę relaksu, przystojniaku?
Tylko chwilę?
Wszystko zależy od ciebie. Jestem otwarta na propozycje.
Porozmawiajmy.
Dobrze, możemy zacząć od rozmowy, ale liczę na więcej.
Może mnie jakoś zaskoczysz?
O miłości wiemy niewiele. Z miłością jest jak z gruszką. Jest słodka i ma kształt. Spróbuj zdefiniować kształt gruszki.
Pokaż mi kształty.
Nie tak szybko, dopiero się poznaliśmy.
Masz może jakąś robotę dla Wiedźmina?
Może. Jacyś ludzie naprzykrzają się moim dziewczynkom. Zajmij się tym, a odwdzięczymy się hojnie.
Okej.
Zobaczę, co się da zrobić. Gdzie ich znajdę?
Słyszałam o 3 miejscach, ponoć kręcą się tam po nocach.
Zaznacz mi te miejsca na mapie.
Miło.
Dużo was pracuje w Wyzimie?
A sporo, sporo, ale ja najładniejsza.
Oczywiście.
Miło cię widzieć.
Macie w ofercie jakieś niestandardowe rozrywki?
Niektórzy klienci lubią sobie przy okazji zagrać w kości. Kręci cię to?
Być może kiedyś skorzystam.
Miło cię widzieć.
Najgorsze jest to, że właśnie one, postacie w tej grze są takie, że po każdej kwestii
Bywaj.
Różne widziałem dziwadła, ale takiego cudaka jeszcze.
dialogowej nie zamykają się, tylko idą dalej, nie? W sensie powtarzają pierwsze, ostatnie słowo. Miś kudłacz.
Kto to?
Spokojnie, to tylko Wiedźmin.
Tylko.
Geralt, witaj!
Co tu się stało?
Ubili Kolmana, tego dealera. Akcja pokazowa. Wybili szybę i wpakowali mu 3 bełty w brzuch. Użyli rozpryskowych grotów hawekarskiej specjalności. Tylko najbardziej chciwe, pewne siebie skurwysyny mają odwagę handlować tym paskudztwem. Za to idzie się na tortury.
Kto go zabił?
Wiewiórki psia mać. Teraz ludzie będą mówić, jaki to dobry człowiek był, jak pomagał staruszkom. Czuję, że znowu jakiś pogrom się szykuje. Urządzili sobie gówniarze przeklęci listę wrogów i ich usuwają, nie licząc się z konsekwencjami.
Dlaczego Coleman?
Jakiś elfi młokos pewnie przedawkował, więc się mszczą. Na jednym z bełtów był świstek pergaminu z napisem „Handlarz białą śmiercią”. Sprzedawał fistech młodym nieludziom. Po promocyjnych cenach, taka jego mać. Wiesz, jak to uzależnia.
Dziwi mnie tylko, że zdecydowali się na taką akcję w środku miasta.
Czują się mocni, bo się ponoć dorwali do jakiegoś transportu z bronią. Ktoś pękł i zdecydował się z nimi handlować. Osobiście podejrzewam Harena Broga. Co za czasy.
Okej.
Rozpryskowy grot, który wchodząc w brzuch wychodzi plecami w trzech miejscach, robiąc gulasz z organów wewnętrznych. Hawekarska specjalność. Jest bezużyteczny w walce z opancerzonym żołnierzem. Rozpryskuje się nawet na lekkiej zbroi. Służy do zabijania cywili, okrutnie, na pokaz, ku przestrodze. Domyślam się, skąd pochodziła broń, którą zabito Kolmana. Muszę unikać podobnych sytuacji, zachować neutralność, nie mieszać się.
Okej. Jeżeli jest strzał z kuszy oddany z tak bliskiej odległości. Co tu mam do roboty?
<laughs> Witaj, białowłosy. Chcesz coś do picia, czy przyszedłeś w innym celu?
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
Idziemy na zaplecze.
Idziemy, zapraszam.
Ha, żartowałam tylko. Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
<laughs> Boże święty, dobra.
Dzieje się coś ciekawego?
A w zasadzie to mało. Chłopaki leją się po pyskach, inni obstawiają, czasem tłuką przyjezdnych. W sumie nudy.
Okej. Mogę się sprzedać, nie? Daj to kropię mleko. Okej. 40.
Marnuję czas.
Co to ja miałam zrobić?
Geralt, kopelat! Gdy Zoltan wspominał, że wróciłeś, nie chciałem wierzyć. To ja, Munro, uchodźcy podczas wojny. Pomagaliśmy im z tobą i Zoltanem, na pewno pamiętasz.
Jak życie?
Nie narzekam. Mam tu spokojną pracę, jestem wykidajłą.
To spokojna praca?
Jasne, goście i tak załatwiają większość sami. To spokojna knajpa, wiesz. Ptaki nie srają we własne gniazda.
Kurwa, jebany kaszel.
Można tu zagrać w kości?
Można. Sam grywam, rzekłbym, zawodowo.
Kurwa.
Zagramy?
Bez urazy, ale grywam tylko z zawodowcami.
Ach.
Zagraj sobie z Carmen w zamtuzie naprzeciwko. Albo niech cię Zoltan doszkoli.
Okej.
Bijesz się czy patrzysz?
Patrzę, kurwa, patrzę. Patrzę, kurwa, patrzę. To jest hazardzista. No właśnie, to był hazardzista.
Szanuję ludzi lubiących ryzyko.
Srebrny miecz. Mówi ci to coś?
Radbym usłyszeć, czemu pytacie.
Nie mam czasu na pogawędki.
Dostojny panie, nie gniewajcie się.
Przejdźmy zatem do sedna. Skąd go masz?
Wygrałem od kogoś, chyba od ogrodnika.
Gdzie go znajdę?
Pracuję w ogrodzie przy szpitalu Lebiody.
Okej. Idziemy od razu tam. Pewnie mogę tu zrobić dwa inne questy, ale chuj z tym. To są salamandry. Zagrajmy z nią w kości, w sumie.
Miło cię.
2,18. Taka odstawka od wszystkiego. Mam dwie pary. On ma trójkę. A, ona ma trójkę. Liczymy trzy kości. I pizda. Przegrałem. O, kurwa. O! Mogę spasować. Okej. To jest to wszystko gra. 1, 2. 1. Trójki mi brakuje. Wrzuć trójkę. No kurwa, piątka, jedna para. Okej. Przegraliśmy. Dobra, idziemy. Gdzie ten magazyn jest? Tutaj?
Wieczny ogniu, wypełnij me serce.
A tu jest magazyn, czyli tutaj, tak? Tam.
Co to?